Witajcie, moi drodzy, dzisiaj takie nocne wideo z mojego obecnego miejsca pracy. Jak wiecie, no, przebywamy na Korsyce, ja jestem tutaj od października zeszłego roku, rodzina od stycznia. Na początku, wiecie, pracowałem w budowlance, żeby po prostu się zahaczyć tutaj w jakiś sposób. A od kwietnia pracuję w hotelu, w którym obecnie jesteśmy. Za chwilę Was trochę oprowadzę, Wam pokażę. Jest to hotel trzygwiazdkowy, usytuowany w bardzo fajnym miejscu na obrzeżach miasta Ajaccio. I pracuję tutaj na recepcji, na trzy zmiany. Pracuję dwa razy na rano, w godzinach 7 rano 14, raz na popołudnie od 14:30 do 22 i dwie nocki od 22 do 7 rano. No i dzisiaj mamy niedzielę wieczór. Akurat właśnie mam nocną zmianę. Jest cisza, spokój, nie jest źle. Mogę nawet spać, <laughs> kiedy nic się nie dzieje, między godziną powiedzmy tam pierwszą a czwartą, zanim muszę niektóre rzeczy ogarnąć. Także nie jest źle, jest fajnie. I naprawdę nie narzekam, bo atmosfera jest zajebista w pracy, ludzie są super. Jeżeli chodzi o pieniądze, wszystko się zgadza, jest dobrze, nie mogę narzekać. Ale dobra, dosyć gadania, zapraszam do zwiedzania hotelu. No dobra, zacznijmy może od samego początku. Tu jest główne wejście do hotelu. Parking. Niestety trochę mały jak na ilość pokoi. Tam stoi mój motorek, ten srebrny. Szkoda, że nie ten zielony, jest dużo fajniejszy. Dobra, idziemy do środka. Dobra, jesteśmy na parterze, w lobby, poczekalni powiedzmy. Tutaj mamy pierwsze pokoje i apartament na końcu tego korytarza, który ma 60 metrów kwadratowych. Tam już jest zamknięte, nie będziemy tam wchodzić. Recepcja, czyli miejsce, gdzie ja głównie urzęduję. Oprowadzę Was trochę. Tutaj mamy taki mały bar, gdzie można sobie drinki zamówić, piwka, winka. Tutaj mamy nasze tarasy i wyjście na nasz basen i w oddali ogród. No teraz jest noc, więc za bardzo go nie widać. W oddali widać takie małe światła, tam jest wyjście z ogrodu bezpośrednio na ulicę i dostęp do plaży. Pokażę Wam później, jak to wygląda za dnia.
Dobra, wrócimy sobie tędy. Tutaj mamy wejście do biura. Tutaj ja nie urzęduję, tutaj moja szefowa, że tak powiem. To jest jej stanowisko pracy, a tu jest moje. Proszę bardzo, tutaj ja sobie pracuję. Kamerki. Kiedy mam nockę, wszystko jest pod nadzorem. A tutaj jest jadalnia, gdzie podajemy śniadania. Nie mamy restauracji, nie robimy tutaj w hotelu obiadów i kolacji, ale śniadanie, powiem Wam, jest zajebiste. To jest na zasadzie bufetu, jesz ile chcesz i są naprawdę zajebiste, fajne, korsykańskie przysmaki. No i zwiedziliśmy sobie hotel, zobaczyliście, jak tutaj wygląda. Wiecie co? Taka ciekawa rzecz. Pamiętam, że jak na początku mówiłem, że przeprowadziliśmy się na Korsykę, zdarzały się takie komentarze. Ludzie oczywiście musieli się wymądrzać, co niektórzy, że co tam będziesz robił, przecież tam nie ma co robić, nie ma nic, tylko praca fizyczna. Oczywiście byli to ludzie, którzy prawdopodobnie tutaj już byli, wiedzieli dokładnie, o czym mówią. <laughs> No nieważne, powiem Wam szczerze tak, praca jest na Korsyce, naprawdę jest tutaj w miarę dużo Polaków, są różne nacje. Kiedy pracowałem na budowie, to byłem zaskoczony, że na przykład jest bardzo dużo Portugalczyków, bardzo dużo Rumunów, Polaków również, Ukraińców było dużo też. I wiecie co, no jest praca. Jeżeli ktoś chce tutaj pracować, nawet bez języka, nie ma problemu. Są braki w ludziach, na przykład ludzie, którzy prowadzą tutaj biznesy typu restauracje czy hotele, wręcz się nas pytają, mnie również, Marek, nie znasz kogoś, nawet bez języka, nawet w restauracjach, wiecie, czasami jako barmanów i tak dalej. Także są opcje. Oczywiście ja nikogo do niczego nie namawiam, żeby nie było, to nie jest żadna oferta pracy, tylko mówię, że są takie możliwości. No ale dobra, słuchajcie, innym razem pokażę Wam troszeczkę więcej takich miejsc tutaj dookoła miasta.
Sorry, tchną komary. Jeden z minusów <laughs> wyspy. Ale naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo ciekawie. Ale póki co trzymajcie się. Do następnego razu. Heja.